Yeah? It's gonna rain. dwa dziesięć. It's a surprise. Watch and grow. Hmm. Będą rosnąć te. I jest tutaj trzy, trzy kinderki. A pojedyncze kosztują osiemdziesiąt dziewięć. Więc weźmiemy te za dwa dziesięć. Za trzy. Niby rosną. Cassie. Mamy mydła za funta czterdzieści dziewięć. Albo takie kurczaczka. Albo takie.
Mm, mm, mm,
Okej.
mm.
Chodź, Cassie, idziemy.
I'm to hold that.
Okej.
I'm to hold this. I
Hmm. Jeszcze mamy te za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
octopus. Octopus, Mommy.
Naprawdę fajne.
Octopus. Look at octopus.
Do kręcenia włosów. To są naprawdę fajne. Na świecę. Chciałabym mieć taka świeczka na wiosnę. Zaraz zobaczymy, co znajdziemy. Zieloną najlepiej. Zielona figa.
Can I smell it?
No? Ładnie pachnie?
Yeah.
Tak? Sztuczne. Sztuczne kwiaty. Te są fajne. Słoneczniki.
You say?
Fajne kosze. No. Te są też fajne w bazie.
Te mi się naprawdę podobają i rozważam, żeby wziąć jedną na stół nasz w kuchni. Co myślicie? Naprawdę fajne. dwanaście funtów i Polskę mi przypominają. Wiosna. Maty. Powiem wam, że podobne ściereczki i maty. Maty są taki wybór i taki. Naprawdę fajne, aby siedem funtów. Dwa opakowania. Prześliczne szklanki tutaj. To są podobne do moich, tylko tańsze. cztery funty. I jest kilka rodzajów, albo te fajne pojemniczki z taką super łopatką. Można na kawę albo cukier. I mają jeszcze czarne takie maty. Albo ten też jest fajny, szklanka z uchwytem takim białym. Jak widzicie. Bardzo lekka. trzy funty. Naprawdę fajny kubeczek. I takie co ja mam, tylko że ja mam droższą wersję, to są tańsze za trzy funty albo za szklankę. Naprawdę spoko. Takie jakby pojemniczki właśnie na cukier, dwa pięćdziesiąt albo taki większy za cztery, czyli na Wielkanoc za trzy funty. Naprawdę ładne. Albo takie talerzyki. Te są za duży za trzy, a mniejszy za dwa. Albo jeszcze mniejszy za takie. To jest za dwa pięćdziesiąt. Szukaliśmy na e, ciasto podstawę taką. Ten, zobaczcie, jest drewniany. Fajny. czternaście funtów, ale chyba podoba mi się bardziej taki biały. Ten. A ten jest za osiem funtów aby. Taki prosty. Na placek cytrynowy. Hmm. I teraz na modzie jest czarny kolor i mamy dużo czarnego wyboru, włącznie z wazami. Wiecie, o czarnym, o czarnych szklankach. Powiem wam, to jest fajne na chipsy. Wybór pojemniczków. Te są fajne, powiem wam. pięć funtów. I tak właśnie wyglądają. Fajne. Ale mamy też dużo na przyprawy. pięć funtów. Naturalne, naprawdę fajne. I one są szklane. Albo takie na cukier, herbatę i kawę. Jest tego dużo i naprawdę jest dużo wyboru, ale te mi się też podobają. Do lodówki można je wkładać, a te bardziej na stacjonarne długopisy i takie rzeczy dla dzieci. Takie wieńce na e, osiem funtów na drzwi.
I want it here.
Bardzo fajny. I taki fajny zestaw na piknik. osiemnaście funtów kosztuje ten wieniec. I musimy czekoladki wybrać. Czekoladki, żeby wypełnić.
Can we buy tea chocolate egg?
Te zawsze kupujemy.
Can I please? Can I buy tea?
Mini. Te zawsze kupuję mini.
Can I buy tea?
Króliczki. No, kosztują. Weźmiemy te mini. Za funta są. I białe też. I te mini.
Yeah, I want.
Kilka opakowań. Kilka te, bo będą mieli czekoladowe, będą szukać w ogródku czekoladowych królików. To weźmiemy kilka tych.
Look.
Te kosztują sześć funtów. O nie, trzy funty kosztują i one takie wyglądają. Pokazują, gdzie są schowane czekoladki. Będziemy potrzebny, potrzebować takich do ogródka. Nie ma dużo wyboru, ale powiem wam, takie coś jest za trzy funty, ale kupiłam Sofii taką bransoletkę specjalną, pokażę wam, jak przyjdzie. Zamówiłam jej z imieniem, coś podobnego jak to. I bransoletkę mogą zrobić dziewczyny, takie naprawdę fajne, trzy funty albo kosztuje. Tutaj jest wielkanocne. Małe kurczaczki do ozdoby na stół. Te kurczaki dwa pięćdziesiąt, ale wkładacie je w wodę i one wychodzi kurczak taki. Także też fajne.
Putting into white.
Te cztery funty do malowania. Naprawdę fajne.
White.
Za dwa pięćdziesiąt.
Why are you so rabbit?
Jest dwie wersje ich, ale są też super. Sofii kupię te z kurczakiem i kolory wliczone są. Farby. A ten jest z królikiem. Sofii królika kupię. Też kapelusze od trzech lat plus. Bardzo są modne one w Anglii i są kapelusz jest i ozdabia się go.
I can go down there.
pięć funtów kosztuje i te są ozdoby się przykleja do kapeluszu. trzy pięćdziesiąt? trzy pięćdziesiąt taka dekoracja drewniana
Someone has opened it. Someone has opened it.
na stół.
And Mummy, someone has opened
Na jajka, ale mamy podobne w domu. I to Kasi się wiecie, przyda się to.
it.
Także to weźmiemy. Mają dekoracje jeszcze. Happy Easter, balony i taką dekorację drewnianą.
Table, don't go near it.
Okej, w końcu nadszedł ten dzień, że przyjechał nasz stół.
Don't go near it, okay?
Jest w takich częściach dziwnych.
Magda, make sure she doesn't touch it.
Tutaj jedno opakowanie, jedno opakowanie takie.
What, what have you got the stuff outside?
I druga część jest.
What are you saying?
What have you got the stuff outside?
Także tak to wygląda. Zaraz wam pokażę.
Um, um, Mummy, what have you got the stuff outside?
I mamy paletę zostawioną. I to musimy sami pozbyć się tego. I to jest jedna część, to chyba ta okrągła stół, a to reszta, reszta. Także będziemy otwierać i ustawimy go tutaj oczywiście.
Go, but make sure these don't go anywhere near. Stay in the front room. This is really heavy. I can't start it till I finish work.
Pierwsze pudełko. Oczywiście dużo jakichś części będzie tutaj. A to chyba noga jest do stołu, bo ten stół będzie czarny. Sofia, come and take your shoes! Tutaj gdzieś rysunek był, a ten stół jest taki i czarna jest noga, a tu stół jest brązowy z drewna. Także będzie to pewnie noga do stołu. Tutaj mamy podstawę, ale mała jakaś wygląda.
However heavy you think it is, it's a lot more than that.
I tutaj jest ta podstawa duża.
Ah. Ready?
A tutaj jest podstawa czarna, ale jest bardzo, bardzo ciężka. Ale solidna jest. You might as well just put it in the right place straight away if that's heavy.
Yeah, I know, yeah.
Not put it somewhere random. How is the color?
It's really nice. Good quality wood, like.
Oh yes, perfect.
See what I mean? There's a little like bump there, but I think when I fasten it on, I'm guessing that that goes flat.
Naprawdę ładnie.
Really nice wood though. Yeah, proper nice table.
Yeah. Really nice.
I'm glad we got this size, you know.
Będzie ładnie wyglądać. Well, this is the smaller size.
Yeah, I know, but I think if we got big, it would just take up the whole kitchen.
Yeah, that's, yeah.
Like Andy's got a massive round one, and it's like literally, and he's getting an island now.
Too big, you don't want too big. Nie chcę.
He's...
Should we try to put it in then? Okej, będziemy próbować teraz włożyć, więc muszę pomóc Toniemu.
Yeah, you're gonna have to help me, obviously.
Ale jesteśmy zadowoleni z koloru.
All right. Put the camera.